Witajcie, witajcie, kochani, jak tajemniczo. Jak tajemniczo musicie przyznać. To czytanie jest na czas, kiedy potrzebujecie je mieć. Więc czy oglądasz szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, czy oglądasz w lipcu przyszłego roku? Nie ma znaczenia. Taka jest moja czysta intencja. A więc intencja czytania i czysta, bo już do niej przystępuję. A ty będziesz odbierać to czytanie, kiedy na to czytanie trafisz. W międzyczasie powiem, że nagrałam filmik na Rumble dzisiaj i także no, nagrałam piętnastego czerwca. I także jest na Patronie do obejrzenia dla wszystkich. No, to dla tych, którzy lubią wiedzieć o tym i o owym. A tutaj jest na ten czas teraz. I z góry mówię, to ważne, którą grupkę wybierzesz. Pierwszą, drugą czy trzecią. Są trzy wiadomości w każdej grupce. Więc określ się. Pierwsza, druga czy trzecia. Posłuchaj swojej intuicji. Podobnie jak słuchaj swojej intuicji, co te wiadomości będą mówić. Nie będzie mnie, będą trzy wiadomości w każdej grupce. Posłuchaj swojej wyższej świadomości, swojego wyższego ja, swojej intuicji. Co odczuwasz? W końcu jakby nie było, to już ja tak myślę pod tym kątem Wenus i Merkury w raku, Słońce w raku. A więc nasze uczucia, emocje są silniejsze. Także nasza intuicja, może wizje, znaki. Słuchaj, słuchaj tego usilnie. Więc idziemy do grupki pierwszej i ta pierwsza grupka to jest to. A więc najpierw praktykuj, No patrzcie, patrzcie, zupełnie co innego niż ja tu wyciągnęłam. Bardzo dobrze, ponieważ ja przed sobą mam praktykuj coś. To, co kochasz, rób codziennie. No więc jeżeli ktoś na przykład kocha, tego tu nie widzicie, a więc tu jest zaskoczenie. Czymś możecie być zaskoczeni, jednocześnie macie jedną wiadomość więcej. Nie można pracować nad czymś, do czego nie czuje się pasji. Słuchajcie, no, to znaczy można, można teoretycznie, nawet praktycznie na siłę coś robić, czego się nie chce robić, do czego nie czuje się pociągu, bo wolałoby się robić coś innego. Więc możliwe są tutaj zmiany. Natomiast ta wiadomość z cierpliwości, zaczekaj cierpliwie, z niczym się nie śpiesz, ponieważ ja odczuwam, skoro wyszła wam ta dodatkowa wiadomość, że to, co tobie przeznaczone, nadchodzi. Ale czy faktycznie to jest to, czego pragniesz? To jest to, co głęboko odczuwam. Czekasz na coś. Może na kogoś. Muszą pewne rzeczy się wydarzyć. Jak na przykład możesz nagle przebudzić się do tego, że to, na co czekasz, czy na kogo czekasz, to wcale nie jest to, co jest dla ciebie właściwe. I dlatego jeszcze do tej pory to się nie wydarzyło. Albo no czekasz i może to jest super, tyle że ty jeszcze na to nie jesteś przygotowana, przygotowany. To jeszcze nie jest właściwy czas. Pewne rzeczy muszą się jeszcze wydarzyć. Może pracować nad swoim charakterem, może pracować nad swoimi poglądami, wierzeniami, uzależnieniami od kogoś czegoś. No coś tu do końca jeszcze, jeszcze się nie dzieje. Ale odnosicie sukces jednocześnie. Coś wreszcie się staje. Coś, gdzie możecie poklapać, poklepać się po ramieniu i powiedzieć: hej, zasłużyłam na to. Zwyciężyłem. Odniosłam sukces. A więc jakiś sukces nadchodzi. Dla niektórych z was jest to związane albo z pracą, karierą, biznesem, Albo z tym, że wreszcie przebudziliście się i doszliście do właściwych wniosków. Jeśli chodzi o związki, to macie tutaj twoje wizualizacje, modlitwy, afirmacje pomogą, żebyście spotkali, czy byli z tą właściwą osobą. I znowu to dla różnych osób może wyglądać różnie, inaczej. Ja widzę, że niektórzy osiągacie sukces i wreszcie to się dzieje, to się staje, to już jest. Jeszcze inni właśnie potrzeba tutaj pracy nad sobą, żeby ta właściwa osoba, czy właściwa praca, kariera, biznes nadeszła. Jeszcze trzeba cierpliwości. Jeszcze trzeba pracy nad sobą samą samym. To jest to, co głęboko tutaj odczuwam, bo zmiany nadchodzą. Czy jesteś gotowa, gotowy na to? Oto jest pytanie. Ok, kochani, teraz idziemy do grupki drugiej. Gotowi? Grupka? Tak jest. To jest grupka druga. Witam, witam. I co tutaj, kochani, dla was? No, macie czas naprawdę zapoznać się. O, Grace, jesteśmy małżeństwem trzydzieści pięć lat. Już znam go jak zły szeląg, już ja wszystko wiem. No, pomalutku, pomalutku. Mamy nową energię. Mieliśmy dwie burze słoneczne. Wszystko się zmienia. Zmienia się energia, zmieniamy się my. Jedni się przebudzają, drudzy dalej śpią i daleko im do przebudzenia. Może się przebudzą, może nie. Więc dla jednych to jest, spotykacie kogoś nowego i zapoznajecie się. I wiadomość tu dla tych osób jest, powiedz prawdę jak jest. Nie ściemniaj, nie opowiadaj rzeczy, które nie istnieją, bo, bo potem za to zapłacisz. Kiedy już może będą dzieci. Po co ci to? Powiedz prawdę jak jest. Jeżeli masz dzieci, a ta druga osoba nie ma, pamiętaj, że to nie jesteś ty sam czy sama. Tu w grę wchodzi całość. Ty i twoje dzieci. Ty i twoje czworonogi. Ty i twoja rodzina. Tak jest, kochani, tak jest. To wszystko się liczy. Powiedzieć prawdę, powiedzieć prawdę.
No i następnie mamy, jeżeli, no następnie, jeżeli już jesteś w związku trzydzieści pięć lat, małżeńskim, rzeczy może się zmieniają. Zauważ, czy twój partner, partnerka są tacy sami. Czy może trzeba usiąść i ze sobą szczerze porozmawiać, zanim nie zakończy się to nagłym odejściem, rozejściem. Nauczyciel spirytualistyczny. Twoje przeznaczenie ma wiele wspólnego z nauczaniem o uzdrawianiu albo sprawach duchowych, spirytualistycznych. Więc może jesteś tą osobą. Może powinnaś, powinieneś uczyć się tego. Może trzeba prawdę powiedzieć komuś, że ten dar masz, mimo że komuś się to może nie spodobać. Co takiego? Jakieś tam reiki? Tyle, że mało kto wie, że reiki wynalazł doktor Mikao Usui, zakonnik japoński, który pochodził z rodziny katolickiej. No, może teraz się trochę coś zmieni? Będzie to bardziej zaakceptowane, bo uzdrawianie musi być religijne, a nie jest reiki, nie należy do żadnej religii. Ktoś to potrzebował usłyszeć. Ktoś powinien uzdrawiać, bo już ma dyplom czy certyfikat uzdrowiciela. Jeśli ktoś ma na to ochotę, zapraszam na moją stronę. Na Skype odbywają się zajęcia jeden na jeden, nie grupowo. I kończy się certyfikatem. Albo są webinaria. Uzdrawiam siebie, uzdrawiam innych. Gdzieś to ktoś potrzebował w tej grupie drugiej usłyszeć. No i patrzcie, jest na końcu. Wyraź swoją wewnętrzną prawdę. Nie zaprogramowaną prawdę, nie prawdy tłumu, owiec, twoją prawdę. Twoja praca błyszczy, lśni, kiedy odzwierciedla twoje prawdziwe uczucia i myśli. Mówi Archanioł Gabriel. Nie pod tłum, nie pod związek, rodzinę, tylko kim jesteś naprawdę. Pokaż, napisz, wypowiedz, rób, działaj, czyń, idąc w tym kierunku. Bo wszystko inne to ściema.
Nieprawda. Zakłamanie. Wow. Idziemy ostro, ja patrzę, kochani, idziemy ostro. Uff, okej. I wreszcie przystępujemy do trzeciej grupki. Więc to, co widzicie. A więc prosicie o coś, pragniecie czegoś, anioły słyszą. Afirmacje robicie, wizualizujecie to, czego pragniecie. Niektórzy, żeby ktoś wrócił z przeszłości. Albo żebyście się pogodzili, pojednali, zrozumieli. Bo życie miłosne dla ciebie jest ważne. Życie, sprawy romantyczne ważne. Ja podpowiem tylko tutaj, że jeżeli tak, to niech to nie będzie, o ja chcę, żebyśmy byli razem znowu. Podpowiem, zapytaj się dlaczego. Samą siebie, czy samego siebie. Dlaczego? Jeżeli już coś się rozeszło, to znaczy, że coś było nie tak. Czy rozumiesz tę lekcję? No bo zejść się z powrotem i będzie od nowa to samo, no to jak Albert Einstein powiedział, definicja szaleństwa. Robić to samo i spodziewać się innych rezultatów. A więc tu dotyczy to ciebie. O co prosisz? Karma może być związana jak najbardziej, bo ktoś się jeszcze czegoś nie nauczył i teraz musi oberwać jeszcze bardziej po uszach, żeby zrozumieć. No, jeżeli tak, no to tak. Czego cię nauczyło przeszłość? W co chcesz wchodzić następnie? Jak ma zmienić to twoje życie? Czy jest to pozytywne? Czy operujesz konkretami? Czy jesteś naprawdę gotowa, gotowy na to coś czy kogoś nowego? Przyjrzyj się temu dokładnie. Rozpoznanie macie. A więc ty, twoje osiągnięcia teraz otrzymują, są docenione, otrzymują honory, odznaczenia, nagroda, bonus. Może wreszcie cię widzą, wreszcie cię słyszą.
Więc to jest bardzo pozytywne oczywiście. Super sprawa. Nie zatrzymuj się, tylko to, co kochasz, do czego czujesz pasję, co robisz, idź dalej. Rób to, pokaż się. Dla co niektórych z was jest właśnie ta wiadomość. Pokaż owoce swojej pracy. Wypowiedz się. Będziesz doceniona. No jeżeli ukrywasz się z tym, co robisz, no jak spodziewasz się, że będziesz kiedykolwiek rozpoznana czy zauważona? No i wreszcie mamy życie miłosne. Że to, o co pytasz, to w ogóle, co jest ważne dla ciebie, ma podstawę w życiu romantycznym, które teraz zmienia się na lepsze. No gratuluję. Jeśli tak jest, to jest cudowna sprawa. Może wreszcie komuś mówisz, że kochasz, może pracowałeś nad sobą i teraz jesteś gotowy na to, żeby coś zaproponować, zaręczmy się, wprowadźmy się razem, pobierzmy się i tak dalej. Ty pracowałaś nad sobą, ty już wiesz, czego chcesz, ty już pokochałaś siebie, jesteś bardziej asertywna i spotykasz właściwą osobę. Więc to nawet można, widzicie, połączyć pierwszą i trzecią wiadomość, że ty wiedziałaś, wiedziałeś, czego chcesz i teraz to się dzieje. Ty pracowałaś, pracowałeś nad sobą i rzeczy nabierają rumieńców. Coś się wreszcie fajnego staje, dzieje, czego życzę wam z całego serca. Ale gdzieś w międzyczasie jest rozpoznanie. Więc niektórzy z was słyszę, że nie śpieszyli się za bardzo. Ty kochałaś, kochałeś siebie już od jakiegoś czasu. Byliście asertywni. Pracowaliście nad swoim przeznaczeniem. Czyli robiliście coś, do czego czujecie, czuliście pasję i to było ważniejsze niż tam odbyć z kimś, aby być. Na to nie marnowaliście czasu. I teraz spotykacie kogoś. Albo w związku jest po prostu lepiej. Będzie różnie dla różnych osób. Życie romantyczne poprawia się. Spotykacie nowe osoby, ciekawe osoby. Czy poprawiacie układy w istniejącym już związku? Wow, kochani! Wszystkim życzę absolutnie tylko tego, co najlepsze dla was i dla najwyższego dobra. Buziaki, uściski, kocham bardzo i pa.